Dotyczy to ulicy Bogusława XIV. W zasadzie z wieloma tutaj zapytaniami, wątpliwościami mieszkańców odnośnie tej drogi. Chciałem dzisiaj złożyć wniosek na ręce przewodniczącej Komisji Rewizyjnej o działania kontrolne w tym kierunku, sprawdzenie, czy faktycznie tam zostały przeprowadzone jakieś prace remontowe. Chciałbym oczywiście ten wniosek przegłosować i usłyszeć Państwa zdanie w tej sprawie. Tutaj usłyszeliśmy jakby wyjaśnienie Pana sekretarza czy zdanie urzędu w tej sprawie. Ja wiem, że też już były jakieś tam sprostowania i chyba na forum, czy gdzieś tam się pokazywały w postaci słów pana, jakby wyjaśnień pana Jagiełowicza. Natomiast nie zadowoliło to mieszkańców i dalej jakby te protesty i sygnały do mnie docierały, stąd mój wniosek dzisiaj do Pani Przewodniczącej Komisji Rewizyjnej, żebyśmy to po prostu sprawdzili fizycznie, jak to wygląda, czy są tam jakieś ślady tych działań, sprawdzili od strony tutaj, nie wiem, formalnej, kto wykonał, kiedy. Także całą tą procedurę jakby sprawdzania przeprowadzić. Chciałbym, żebyście Państwo wypowiedzieli się tutaj w tym temacie, zanim poproszę o przegłosowanie tego wniosku. Czy ktoś z Państwa chciałby? Bardzo proszę.
Ja nie wiem, czy na ten rok nie jest zaplanowana kontrola inwestycji.
Nie.
Nie ma w tym roku zaplanowanej kontroli właśnie.
Nie. Nie.
Jeżeli nie ma, to...
Ale to może być kontrola taka doraźna, no może być
Dobra, też może być
Jest wniosek, tak?
Tylko wyłącznie w tym temacie chciałbym, żebyśmy tutaj dodatkowo
ale nie musi być.
Problemowa.
wprowadzili.
Kontrola programowa.
Bardzo proszę, czy są jakieś głosy jeszcze?
To znaczy, jeśli zostanie przegłosowany wniosek, to oczywiście ja postaram się, żeby jak najszybszym czasie komisja się spotkała i rozpatrzyła tę sprawę.
Radny Piotr Barycki, chciałby zabrać głos.
A ja to w innej kwestii, panie wójcie, mam tu jeszcze pytanie mam do...
Ale to może tutaj zakończmy tą sprawę.
Nie.
Pan radny Krawczyk.
No więc wydaje mi się, że było bardzo głośno i jest bardzo głośno o ulicy Bogusława XIV, więc ja jestem za tym, żeby komisja rewizyjna poszła i sprawdziła i wtedy się ukaże notatka, czy pozytywna, czy negatywna.
No, protokół kontrolny, myślę, że to wtedy informacje na sesji i oczywiście w internecie w odpowiednim miejscu będzie umieszczony.
Tak.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby głos zabrać? Nie widzę, kto jest za... Ale on w innej sprawie.
Znaczy to może zagłosujemy.
Kto jest za przyjęciem wniosku? Proszę o podniesienie karty do głosowania.
Kto się wstrzymał? A, pani Szymanka nie ma. Żeby Państwo opuściła salę. W takim razie bardzo proszę Panią Przewodniczącą o przygotowanie takiej kontroli i przeprowadzenie jak najszybciej. Kontynuujemy dyskusję. Bardzo proszę koleżankę radną.
Panie wójcie.